Dawno, dawno temu były sobie lamy, unikorny, koniki. Miały taki świat, spotkały pierwszego unikorna i koniki. Były chmurki ładne, tęce, chodziły po tęcach, jadły tęce. Były gwiazdkowe unikorny, które lubiły bańki, lamy jednorożcowe. Chodziły do zamków, bawić się z innymi jednorożcami. Inne jednorożce się bawiły w skakanie, latają one. I kilka spotkała unikorny spotkały na dole jedyną unikorn, nową, nową.
Mhm. I co jeszcze?
I huśtała ona jednego kotka. Smoki były w pobliżu, chodziła sobie na tęcy. I potem spotkała jeszcze swoją siostrę, jadła watę cukrową i śpiewała małym rybkom, które miały ogonki jak małe syrenki rybkowe. I potem znalazły świat, w którym żyły wszystkie zwierzęta.
Mhm. Mhm.
Potem poszły do krainy kotków. Spotkały chmurkę kotka, który się huśtał ptaski. W nocy on był. I świat lam odwiedziły. Było tam kolorowo. Spotkały przyjaciółkę lamę po drodze i spotkały jednorożce, które chodziły po tęcach. Spotkały kotka kolorowego jednorożca, który był z krainy tęcy. Słońce, syrenkę kot i drugą syrenkę kot i koniec.
Brawo.
Kocham Was.
Zapraszam na swój kanał, tak?
Zapraszam na swój kanał. Kocham Was.